Witam serdecznie na kanale, ja jestem Arrakis, a to jest jedenasty odcinek z gry God of War z dwa tysiące piątego roku. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się challenge'em Hadesa. Zapraszam do oglądania. Lecimy, lecimy i jesteśmy w komnacie, w której challenge Hadesa się odbędzie. Jednakże zanim, zanim zabierzemy się za sam challenge, ogarniemy sobie kilka rzeczy. Tak, na pewno ogarniemy ceramikę i ogarniemy troszeczkę orbów ze skrzyni. Tak, proszę bardzo, pierwsza skrzynia ukryta w tej komnacie. Elegancko. Dalej mamy ceramikę, beczki. Ładnie, to cieszy, gdyż rozbijanie tych przedmiotów daje nam orby, a orby są nam potrzebne do upgrade'ów oczywiście. I proszę bardzo, możemy sobie zupgrade'ować już gniew Posejdona. Tak więc upgrade'ujemy. Pięknie, pięknie. Tak, zapewne przyda nam się ten czar. Skoczymy sobie na miskę i lecimy na drugą stronę do tego okna. Proszę bardzo. I mamy skrzynię. Pięknie. Z powrotem na michę wracamy. No i na schody. Dobra, tutaj mamy mordę wielką, więc sobie wejdziemy. Zbyt ciemno do eksploracji, dlatego sobie nie pójdziemy dalej, ale zapewne tutaj wrócimy. Teraz wskoczymy sobie na tą stronę, no i góra. Kratos góra. Jeszcze raz góra, no i lecimy na kolejną michę. Pięknie i proszę bardzo, mamy kolejną skrzynię. Otwieramy, zabieramy orby, lecimy na dół, rozwalamy resztę ceramiki i zabieramy się za challenge.
No i to by było wszystko, jeżeli chodzi o ceramikę. Lecimy na piętro i przywitajmy się z drzwiami. E, tak, challenge Hadesa, czyli więcej poświęconej krwi. Tak, tak i jeszcze raz tak. Startujemy. Dzień dobry. Mamy dziwne centaury, no ale cóż, są takie jakie są. Zaraz się nimi kulturalnie zajmiemy. Dobra, lecimy na dół. Dobra, wejdźmy sobie na środek. I jedziemy. Pięknie. Eee, dobra, chytamy go. Ubity, ubity. Dupa nie ubity. Ale to nic. Oj, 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 oj. Trochę w złym miejscu, ale chyba zaliczyło. Tak, zaliczyło. Dobrze jest, dobrze jest. I zapraszamy panów centaurów. I właśnie w to miejsce jedziemy. No, Kratos, dawaj, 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 dawaj. Zaliczyło, zaliczyło. Pięknie. E, magii nie mamy. To trochę jest słabe, no ale może do góry znajdziemy skrzynię. A jeżeli nie znajdziemy, to się wrócimy trochę. E, no i proszę, jest. Bierzemy magię, gdyż to potrzebujemy. Elegancko. Mamy jeszcze jedną skrzynię, gdybyśmy potrzebowali. To cieszy. Dobra, kolejna ceramika do ogarnięcia. No i jedziemy na piętro. Skrzynia.
Skrzynia. No i jeszcze raz skrzynia. Pięknie. Ten poziom jest zczyszczony, tak więc otwieramy wrota i lecimy dalej. O, no i dobra. No i dobra. No i niedobra. Jeszcze raz. Pięknie, udało się. Prawie elegancko. Jesteśmy na drugiej stronie. Łajzo, gdzie jesteś? Oj, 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 oj. Łajzo, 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 dobra. Jedziemy. Aj, spieprzyłem. Dobra, jeszcze raz. Pięknie. Teraz poszło. No i widziałem, że mamy tutaj łucznika, więc raz, dwa go sobie wykończmy. Cóż my tutaj mamy? E, dobra, rzeźba. Rzeźba architekta, który zbudował ten labirynt. Tak, labirynt. Dobra, cóż my tutaj dalej mamy? Lecimy. E, dzień dobry. No, kolego, chytaj. Pięknie. Elegancko. No i dobra, tu jest zdrowie, aczkolwiek go nie potrzebujemy. Tutaj jest winda, to jeszcze nie. Tutaj, dzień dobry. Dzień dobry, jedziemy.
No i pięknie. Wykończeni po kolei wszyscy przeciwnicy. To cieszy. I cóż my tutaj mamy? Cóż my tutaj mamy? Tutaj mamy skrzynię, którą sobie oczywiście otworzymy. Jest korytarz, tak więc lecimy. Pięknie! Pięknie, naprawdę pięknie. O, i jeszcze was tutaj mamy, koledzy. To też cieszy. No i to chyba wszystko w tym miejscu. Na to by wychodziło. Yy, dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Czyli tak, to mamy sprawdzone, tamto mamy sprawdzone. Jedziemy, jedziemy do góry. Elegancko. No i ładnie przepychamy kamolca. Oj, oj, oj. Pięknie. Mamy kolejne dwie skrzynie. To cieszy. Dobra, mechanizm został dezaktywowany. No to lecimy dalej. Pięknie. Oczywiście powybijajmy sobie wszystkich przeciwników, jakby inaczej. Cóż my tutaj mamy? Te drzwi się otwiera z innej strony. No to jedziemy z kamolcem. Pięknie. Elegancko.
No i dobrze jest. Ktoś tam jeszcze się drze. A, wy się drzecie, dobra. Dobra, Kratos, wbijaj się do góry i zajmij się tymi dwoma gałganami. No i elegancko, elegancko. To była skrzynia, tak więc bierzemy zdrowie, uzupełniamy. Coś tu jeszcze więcej było? Nie, nic nie było. Dobra, podnosimy wrota i lecimy dalej. Mm, I teraz tak. Gdzie była ta winda? Tu jest winda. Tu byliśmy, czyli teraz idziemy tutaj. Oj, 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 oj. Cóż my tutaj ciekawego mamy? Kratos. Oj, zepsute, zepsute. Dzień dobry. Proszę bardzo, jak gagatki ładnie schowane. Elegancko. No to teraz trzeba by się stąd wydostać. Dobra, i jesteśmy, jesteśmy na górze. Kolejni przeciwnicy wychodzą z podziemi, z czeluści piekielnych hadesowych. Nie, nie hadesowych, to chyba bardziej aresowych, gdyż są to żołnierze Aresa. Dobra, jedziemy dalej, jedziemy dalej i gdzie my jesteśmy?
Mhm. Stajemy na guzik. Hades wynurzył się z krwistych kąpieli. No i co? No i co? Trzeba by mu skoczyć na łepetynę. Pięknie. I nic się nie dzieje. E, tak, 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 tak. Dobra, złazimy na dół. Złazimy na dół i wbijemy się teraz do jeziora. Zanurkujemy. E, no i proszę bardzo, mamy, mamy wajchę. Mamy wajchę. Pięknie, pięknie. Utworzył nam się podest, po którym możemy chodzić. Więc na spokojnie wdrapiemy się teraz na górę i jeszcze raz przestawimy łepetynę Hadesa w drugą stronę. Dzień dobry. Ogniste kule, tudzież ogniste bile. Jak kto woli. Schodzimy na dół, zdrowie, no można by trochę uzupełnić, tak na wszelki wypadek. Zdrowie uzupełnione. Sejwujemy. Lecimy na górę schodów. Lecimy na górę schodów i wejdziemy do tej wielkiej japy. A teraz zrobimy sobie slalom gigant między płonącymi kulami. Mm, dobra, jeszcze kawałek musimy się przebiec.
Cudownie, mamy tutaj korytarz, aczkolwiek. Aczkolwiek chcemy jeszcze sobie pobiegać po tym pełnym płonących kul korytarzu, gdyż przed nami jest pomieszczenie, do którego się chcemy dostać. Tak, to pomieszczenie. Elegancko. Przeciwnicy ogarnięci. Ceramika rozwalona, tak więc bierzemy zdrowie. Jak zawsze. Ogarnijmy piedestał. Osiem ślepych zaułków. Czy znajdziesz wyjście, zanim pochłoną cię płomienie Hadesu? Mamy krótką informację pozostawioną przez Patosa Verdesa trzeciego. Pięknie. Skrzynia z orbami oraz skrzynia z orbami. No i teraz nie pozostaje nam nic innego jak wrócić z powrotem do korytarza, który żeśmy odblokowali. O, to jest ten korytarz, dobra. No i cudownie, jesteśmy w środku, lecimy dalej. Pięknie. Elegancko. Panowie łucznicy będą ogarnięci w pierwszej kolejności, gdyż oni nam będą życie tutaj ewidentnie umilać, czego my byśmy akurat nie chcieli. Respią się? Nie respią się już. Dobra. Zdrowie, zdrowie, zdrowie. Pięknie. Jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
No i elegancko. Pięknie. Ładnie. Ogarniemy sobie tego koleżkę. Pięknie. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. No i dobrze jest. No i dobrze jest. Mamy odblokowane przejście. No to sobie skikniemy w pierwszej kolejności na tą ścieżkę. Pięknie. No i dobra, chyba ogarnięci wszyscy. Tak więc bierzemy magię, gdyż magii nie mamy. No i lecimy, lecimy dalej. Dobra, mamy arenę walki z minotaurami. Wchodzimy do drugiego korytarza. Proszę bardzo, podwieszane schody. No i lecimy dalej. Krótka przeprawa po linie. Elegancko. Pasuje. Pędzimy dalej. Dobrze jest. Dobrze jest. Spadają jak szyszki. Tudzież gruszki, jak kto woli. No i lecimy. O, dzień dobry. Oj, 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 oj. Dobra, cóż tutaj się dzieje? No w końcu kontra wyszła. A teraz nie wyszła.
Ej no, ale ich tutaj jest. Ja pierdzielę. Ale to cieszy przynajmniej, to cieszy. Cóż my tutaj mamy? Mamy minotaury, mamy centaury. Dobra, zapraszamy. Pięknie. Dobra, powtórka z rozrywki. No i dzień dobry panowie łucznicy. Raz, dwa. Kilimowanko. O, tutaj jeszcze jesteście, koledzy. No, nieładnie, nieładnie, nieładnie. O, okej. Dzień dobry. Jedziemy. Ale yy, zagapiłem się trochę na tego wychodzącego dziada i zepsułem Quick Time Event. Ale to nic, już jest naprawiony. No i mamy jeszcze jednego Minotaura do ogarnięcia. Minotaura bojowego. Tak. Opancerzony dziad jest. Ale to nic. Pięknie. Elegancko. No i cudownie. No i cudownie. Mamy wybitych wszystkich przeciwników. Tutaj była skrzynka. Tak więc bierzemy magię. No i co? No i co? No i wychodzimy do góry. Co my tutaj mamy? Tutaj mamy... Tutaj mamy ceramikę. Okej, okej. I teraz idziemy dalej.
I mamy kolejne rozwidlenie. No i proszę bardzo, mamy skrzynię z orbami. Mamy ceramikę do zniszczenia. Tu jest punkt zapisu, dlatego pójdziemy sobie w tą stronę. Oj, oj, oj! Oj, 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 moi drodzy. Tak. Bardzo ciekawy mechanizm. I ten mechanizm oraz resztę challenge'u Hadesa ogarniemy sobie w następnym odcinku. Moi drodzy, wielkie dzięki za to, że dotrwaliście do końca. Wielkie dzięki za to, że gramy tutaj wspólnie razem. Mam nadzieję, że seria wam się podoba. Tymczasem trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!